Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym moim filmiku i ja nagrywam filmik za filmikiem, ponieważ no mówię, no czas mnie goni, ale teraz zapraszam Was na denko. Wiem, że lubicie denka i no z tego względu, że troszkę mi się tutaj pozmieniało, to muszę to nagrać teraz, chociażbym normalnie to bym szybciej jeszcze troszkę poczekała, ale no zaczynając, nie przedłużając, jedziemy z tym tematem. I tak, pierwsze co, to chciałabym Wam pokazać serię, którą używam nadal, ale już jest tak, wiecie, w wykończeniu. To seria z CC Med Stop Hair Loss. I ja <clears throat> no mam wszystko z tej serii, wiecie, szampon, odżywkę, lotion i miałam to właśnie ampułki. I powiem Wam, że może nie tyle, że nagle nie wypadają mi w ogóle włosy, czy ja nie wiem, jakie cudów mam się spodziewać, ale troszkę przestały mi one tak mega, mega mocno wypadać. Ja i tak muszę iść gdzieś, gdzie chyba zrobią mi jakąś, nie wiem, mezoterapię? Tak to się nazywa? Nie wiem, dajcie znać, co można zrobić tak, żeby te włosy mi nie wypadały tak, jak mi wypadają, bo to jest straszne. Nie mogę w ogóle tego ogarnąć. Dla mnie to jest w ogóle jakieś niepojęte. Tych włosów wypada mi multum i <clears throat> naprawdę nie wiem czasami, co z tym zrobić. Lecąc dalej. Mam z Ava Laboratorie Pore Revolution Dermaline matujący serum żel zwężający pory. Natychmiastowy efekt matowej skóry. Ja <clears throat> powiem Wam, że dla mnie średniaczek może być jako krem taki na dzień. Cudów nie robi, ale wiecie, no po prostu jakiś tam krem sobie używam pod makijaż. Tu mam też z Ava Cosmetics i to jest chyba w ogóle polska firma, czy nie? Tak, Made in Poland. Także jeżeli lubicie polskie firmy, to Ava Cosmetics jest tanią firmą i ma bardzo duży wybór rzeczy. I to jest SOS Sebum Control, Sebum, co to jest? Regulacja wydzielania sebum. Eliksir piękna w kropli. I powiem Wam, że na początku robił na mnie szał, ale potem jakoś tak, wiecie, przestało mnie to fascynować. Działanie niby przeciwtrądzikowe, gojące, przeciwstarzeniowe. Ale nie widziałam ani działań takich przeciwtrądzikowych, gojących, ponieważ zawsze jak wyskakiwały mi jakieś, wiecie, bolące, większe pryszcze, ja używałam go jakby chyba co drugi czy co trzeci dzień, bo no nie chciałam go używać codziennie, ale w ogóle mi nie działał tak, żebym, nie wiem, mniej wydzielała sebum moja skóra, bo on tu niby ma właśnie przeznaczone dla cery tłustej i mieszanej z nadprodukcją sebum.
No nie wiem. Musicie chyba sprawdzić na własnej skórze, bo u mnie on się jakoś tak nie sprawdził, albo nie zauważyłam po prostu jakiś super ekstra, jakiegoś super ekstra działania. Jako po prostu jakiś tam dodatkowy krok w pielęgnacji to go używałam, ale nawet nie zużyłam całego, bo już mi się nie chciało. Maska z Garniera. Ta Garnier Fructis bananowa. I powiem Wam tak, ja lubię te maski, ale ta mi śmierdzi, ta bananowa mi śmierdzi. Ja po prostu nie mogę znieść zapachu albo smrodu włosów po niej. Po prostu, no śmierdzi mi. Ja ją zużyłam całą, bo mi szkoda zawsze. Ale ona mi... Jezus. Ona jest tak intensywna i tak dziwnie pachnie, nawet nie bananami, ale... No po prostu, no nie mogę, nie mogę, ja nie będę kupowała tej bananowej. Inna, ja miałam inną jakąś, nie pamiętam już jaką dokładnie, ale była spoko, ta bananowa, po prostu nie mogę zdzierżyć jej zapachu. Chusteczki z cienia, to chusteczki, no waciki. Laktacyd, czyli coś, co Wam zawsze polecam, jeżeli chodzi o higienę intymną, bo ja to lubię. Isana Extra Starke, aha, to nie po polsku, ale no te, jak to się nazywa? Te plasterki takie na pryszcze, takie niby uspokajające, pojedyncze. Spoko, ale szału nie robi, dupy nie urywa. Nivea żel pod prysznic. To wiecie, że ja lubię. Mam w łazience w ogóle duże opakowanie, tego nie będę już do następnego denka nawet dawała, bo ja po prostu lubię te duże opakowania. Tutaj krem z masło takie z Soap and Glory, które wykończyłam w końcu i ja uwielbiam go za zapach, ale nie nawilża skóry. To jest takie coś fajnego, jeżeli chodzi o, nie wiem, masaż albo jakieś takie, wiecie, spa, ale nie macie jakiejś super suchej skóry, to wtedy jest ok, ale jak macie suchą skórę, to on wam tej skóry po prostu nie nawilży, bo to jest takie chyba napchane silikonami i zapachami i niczym więcej. Soap and Glory też krem na dzień. Szału nie robił, dupy nie urywał, ale na dzień go zużyłam, w sensie pod makijaż, rozświetlający, taki nawilżający. Nie nawilżał jakoś super, ale był ok. Tu mam z Evre normalizujący tonik do twarzy. Ekstrakt z kwiatu neroli. Nie zużyłam go, po prostu totalnie mi on nie przypasował. Ja mam jeszcze ten różowy, który jest ok. I niebieski, którego używałam już dużo szybciej, też jest ok, ale ten pomarańczowy jakoś tak nie wiem. Nie do końca. Co my tu mamy dalej? O, to wiem, to w ogóle kiedyś szał był. Nivea Men.
Czyli balsam po goleniu, używany jako baza pod podkład. Ja go naprawdę używałam bardzo dużo, jeżeli chodzi jako baza pod podkład. O, miga mi na czerwono, zaraz się wyłączy. Jako baza pod podkład i był taki ok, ale nie zużyłam, wiadomo. Płyn micelarny z Mixy, bardzo lubię. Jest chyba lepszy niż ten z Garniera. Lecimy dalej, może mi się nie zdąży wyłączyć. Tu mam taką dwufazową odżywkę do włosów, chyba marka z Hebe. Była ok, rozczesywało się włosy po niej nawet spoko. Nivea, pianka oczyszczająca, lubiłam tą piankę oczyszczającą, ja w ogóle jestem fanką takich pianek oczyszczających, bo bardzo dobrze nam myją twarz. Dwie pary soczewek, tą dopiero założyłam i jest ok, one są większe niż te. Ale, o Jezu, ale no soczewki jak soczewki, musicie sobie chyba sprawdzać na własnej skórze. Afronis, którego zużyłam, jak wiecie, ja uwielbiam ten tonik alkoholowy przeciwtrądzikowy, dostępny w aptece. Dwie ostatnie rzeczy, czyli chyba zdążę, nim mi się aparat wyłączy. Dove, żel pod prysznic, taki, no i coś, czego nie mogłam znieść jako, czy też Soap and Glory, jako żel do mycia twarzy, używałam go jako żel do ciała. To jest właśnie to coś do twarzy z Soap and Glory, które tak śmierdziało, znaczy śmierdziało, w sensie tak miało intensywny zapach, że do twarzy, no ni cholery, do twarzy bym tego nie użyła. Używałam do ciała i do ciała jako tako zużyłam. Dobra, zdążyłam chyba jeszcze przed końcem mojej baterii super w aparacie, także jeżeli podobało Wam się takie szybkie denko, ekstremalnie szybkie denko, to dajcie kciuka do góry. Jeżeli mieliście coś z tych produktów albo coś podpatrzeliście, to też dajcie znać. Zapraszam oczywiście do subskrybowania mojego kanału, żeby być ze mną na bieżąco. Staram się wstawiać te filmiki w miarę regularnie i mam nadzieję nie zniknąć z kanału, ale o tym może opowiem innym razem. No i to tyle. Do zobaczenia oczywiście w kolejnych moich filmikach i miłego dnia, nocy, wieczora, tygodnia. Wszystkiego pa!